Siema. Ostatni filmik z Panamy. Ale tutaj fajnie minął czas, serio. Byłem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Znaczy oczywiście pierwsze 2 dni na wyspie były jakie były. Nie ma co ukrywać. Znaczy było bardzo fajnie, no ale nie było pogody i tak dalej. Dzisiaj coś pięknego. Siedzę sobie właśnie na takim pomoście. Przed chwilą tam jadłem śniadanko, piłem kawę i załatwiałem dużo ważnych rzeczy. Chciałem wam powiedzieć, co trzeba, jeśli leci się do Kostaryki. Może akurat ktoś się będzie wybierał. Musicie pamiętać o wielu rzeczach. Oczywiście bilet wyjazdowy. Można to załatwić tak, że kupuje się, no robi, jeśli nie wiecie, kiedy chcecie wyjeżdżać, bo na przykład jeszcze dokładnie nie wiem, to można kupić na Best Onward Ticket za 12 dolarów, robicie rezerwację, możecie na takim czymś wjechać. Oczywiście po 24 godzinach ten bilet już jest nieważny, bo później bo no on po prostu jest anulowany, a wy później możecie kupić już bilet taki, który potrzebujecie. Musi być rezerwacja hotelu oczywiście. Ja zrobiłem tylko na jeden dzień, bo nie wiem, gdzie później będę. Potrzebujecie QR kod, który trzeba wypełnić na stronie oficjalnej. I co jeszcze? A, i ubezpieczenie. Jeśli nie będziecie mieli ubezpieczenia, które pokrywa 100 tysięcy złotych, leczenie od tego gówna, które się dzieje teraz, to płacicie 15 dolarów dziennie. Także lepiej mieć. Lepiej sobie załatwić na ten okres po prostu. Bo jeżeli na przykład siedzicie, wiecie, tak 10 dni, jak ja planuję, znaczy nie wiem, czy będę 10 dni. Jeszcze się okaże. No ale to by było 150 dolców, to kupa pieniędzy tak naprawdę. Panama świetna. Wczorajszy odcinek, jak widzieliście, mogliście zobaczyć kwintesencję Karaibów. Ha, coś pięknego. Rajska wyspa, niezamieszkana, palmy, piękna woda, jachty. Super było, naprawdę świetnie. Zaraz właśnie przyszedłem teraz ogarnąć pracę, zrobiłem wszystko. Zbieram się zaraz na trening, a później jeszcze idziemy gdzieś coś zobaczyć. O 15:50 albo 14:50, jeszcze nie wiem, <laughs> nie pamiętam. Mam samolot do Panama City, tam się spotykam z jednym Polakiem. Coś powiedział, że mi jeszcze pokaże i zarąbiście. I jutro 7 rano lecę dalej. Trening zrobiony. Tak jak mówiłem. Idę do chaty, szybko jeszcze muszę nastawić pranie. Wiecie, póki darmowe. <laughs> Trzeba szybko zrobić. Nie, żartuję, mam wszystko brudne, także muszę i tak zrobić, bo od razu mają tu suszarkę, także szybko się wysuszy. No i później jedziemy jeszcze z Anią do jednego miejsca. Znaczy tam byliśmy w sumie w pierwszy dzień, ale była okropna pogoda. Dzisiaj będzie zupełnie inaczej. Także zapraszam. Kurde, ale mam rąbaną kamerkę, wybaczcie, nie zauważyłem.
Fajnie jest na tej wyspie, naprawdę jest tutaj fajnie. Mógłbym tak tu spędzić 2 tygodnie nawet, bo szczerze to wtedy bym tak, wiecie, odpoczął tutaj fajnie, bo no. No ale cóż, trzeba jechać dalej. Podróże wojownika muszą dalej trwać. Czas teraz potrenować trochę w Kostaryce. Zobaczymy, mam nadzieję, że tam znajdę jakąś salkę też. Tutaj wiecie, to co sobie zrobię sam, to jest sam, ale jednak z trenerem to z trenerem. Raz na czas się przyda. No, przydałoby się codziennie, ale niestety nie codziennie jest taka możliwość. Mówiłem wam, że nigdzie nie będę miał tak dobrze jak tutaj. Karolina, co mi zrobiła?
Pierogi wjechały.
Cych, pierogi.
Myk, myk.
<laughs> Pyszne. Będziecie na wyspie, pamiętajcie, żeby tu wpaść. Jadłem pyszne żeberka, stek z tuńczyka, chyba z tuńczyka chyba. Z tuńczyka? Chyba tak, ale był tak pyszny, że naprawdę. Dobra, jem szybko pierogi. I co dalej, to nie wiem, w sumie mi się czas kończy. Co będziemy robić? Idziemy, a może na tą kawę chociaż pójdziemy? No, to w sumie dobre, bo tam chyba nie zdążymy już. Nie wiem, zobaczymy jak zjemy. Dobra, nie udało się jeszcze jechać na wysepkę, niestety zamuliłem z czasem. Ale idziemy jeszcze na kawę, mamy jeszcze pół godziny. <laughs> Jedziemy się napić kawy. Tutaj pyszna. Powiem tak, 3 dni piłem takie siury. <laughs> Wczoraj ja nie wiem, zabrała na kawę. Nie, żartuję. Jedziemy tam, no bo jest pyszna po prostu. Ogólnie było zarąbiście tu na wyspie. Żałuję, że nie zostaję na 2 tygodnie. 2 tygodnie by były dużo lepsze. Zdecydowanie. Że będziecie na wyspie, odwiedźcie Lighthouse. I w ogóle fajnie się tam zatrzymać. Naprawdę, pokój był mega fajny. Jedzenie. O jedzeniu nie muszę wspominać. Tutaj sztos totalny. No i fajny klimat. 3 Polaków, jeden. A skąd jest ten, Dimitri? On jest ten, ale to było wcześniej, on mieszkał na Ukrainie czy gdzieś? W tamtych rejonach? Tak. No. Mafia z Ukrainy. <laughs> Nie no, naprawdę fajnie. Polecam. Jeszcze wam nie pokazałem, jak to centrum wygląda. Coś takiego. Sklepiki, hotele, restauracje. Jedna ulica praktycznie. Później jest jeszcze jedna, tam też jakieś restauracje i jeszcze jedna już blisko wody. No i to wszystko się tutaj rozgrywa. Całe życie tej części wyspy. Ale ma dredy, ale zlepione na dole. Swoje
Najwyższy dres świata.
No, swoje trawy wyjarał na pewno.
No i żegnam się z Lighthouse. Zapamiętajcie ten domek, jak tutaj będziecie. Przy takim skrzyżowaniu jest. Znaczy skrzyżowanie. Chyba nie skrzyżowanie. Nie wiem, jak to nazwać. <laughs> Czekajcie, bo coś jedzie. Jeszcze jedna. No dobra. Zastanawiam się. Nie no, w sumie nie. Chyba nie będę miał problemu. W sumie samolot mi odlatuje za 55 minut, a mam dalej bagaż przy sobie. Ale w sumie to jest takie malutkie lotnisko i takie małe samoloty, że to chyba nie będą robić z tego żadnych problemów. Także proszę was. Od jutra rozpoczynam kolejną przygodę. Kolejne miasto. Wczoraj siedziałem sobie dość trochę planowałem, co tam zobaczyć. Znaczy nie miasto, państwo. I coś sobie planowałem, co zobaczyć. I powiem wam, że Kostaryka zapowiada się spoko. Zobaczymy na miejscu, jak będzie, ale zapowiada się bardzo spoko. Dużo pięknej natury, ładnych widoków. Zabawy chyba raczej nie, ale zobaczymy, jak będzie. I patrzcie, jaki klimat na lotnisku. <laughs> I zaraz wsiadamy. Aeropuerto. Już wsiadam. Przyznam szczerze, że wolę latać dużymi samolotami. Dużo bardziej. Ale co tam. Leciałem już mniejszymi. Myślałem, że jeszcze popodziwiam trochę widoki, ale niestety tak się zachmurzyło, że nic z tego nie będzie. Dobra. <laughs> Gdzie ja jestem? Konrad, zaraz wam Konrada pokażę. Konrad Polak, który tutaj mieszka, ma swój hotel. Pokażę wam później, jak wygląda.
Przyjechaliśmy do takiej świątyni na szczycie góry. On mówi, chodź zobaczycie, pokażę ci, jak tutaj wygląda. <laughs> Poczytałem trochę ulotkę, ja mówię, ty, a wiesz co to za świątynia? <laughs> Ja mówię, że to jakichś wyznawców, którzy nie dzielą się na religię, tylko oni wyznają każdą religię. Jest ich 5 milionów na całym świecie. I taka pani tutaj była, ona nam jakieś książeczki dała do czytania, żeby do modlitwy i tak mówię, że tylko zobaczyć. No ale Konrad jest taki miły, że powiedział pani, dobrze, dobrze, wezmę tę książkę <laughs> i udawał.
Dany spoko.
Dobra, to jest Konrad. Konrad mnie odebrał tutaj z lotniska, zabrał do tej pięknej świątyni. <laughs>
Mam nadzieję, że wyjedziemy.
Zapisał się, już będzie członkiem.
W sensie zostałem członkiem.
Członkiem dokładnie Bahaj, religii jakiś Bahaj. Wiecie co to jest? Jak ktoś wie w komentarzach co to jest, to niech mi da znać, bo ja pierwszy raz słyszę.
A ja jestem członkiem i też nie wiem.
<laughs> Oni wyznają Abrahama, Krishnę, Zarosta, Buddę, Jezusa, Mohameda i Mosesa.
Sami znajomi.
Macie ich trochę, powiem ci, no. Dużo się nauczycie z tych vlogów jeszcze, pamiętajcie. Dobra, my ruszamy dalej. No i dojechaliśmy. Powiem wam, że świetne miejsce. Cisza, spokój, natura dookoła, basenik. O, jacuzzi. Jest dobrze, ja się biorę za robotę. Muszę montować filmik dla was na jutro. Nie ten, który teraz nagrywam, tylko wcześniejszy. Musi być zrobiony. Teraz wam pokażę perełki, jakie tu Konrad ma. Korwetta z 78. Właśnie jedziemy się przejechać. Ale ten samochód wygląda. Jeszcze jakiś czyściutki. Czekajcie do środka. To nawet nie wiem, jak się to otwiera. Dobra, niech będę kozaczył. Ale piękne auto. Tutaj garbusek stary z deską surfingową. No i tutaj oczywiście Volkswagenik Ogórek przerobiony na kampera. Przed chwilą było bez tego, ale założyliśmy już to auto, to mi się marzy, żeby takim sobie przejechać Stany. Przezajawka. Ale korweta mi rozwaliła całkiem. Piękne. Słuchajcie tego.
Mocna akcja. No i takie samochody to ja szanuję.
No
<laughs> To jest konkretne auto.
i 10 litrów poszło się.
<laughs> Przegazowanej po 10 litrach paliwa. No i siema. Jestem już na lotnisku. Zaraz lecę do Kostaryki. Mam godzinę lotu. Super. Wczorajszy wieczór. Bardzo udany. Dziękuję jeszcze raz. No i zaczynamy.
Domingos, nos encontramos a tan solo minutos de iniciar el proceso del embarque a través de la puerta.
Gościu się doczepił do mojego plecaka, ale nawet mi nie kazali za niego zapłacić. Wzięli go po prostu tam na dół i tyle. To mniejsza z tym. Myślałem, że będę musiał płacić. Jestem w Kostaryce. Czy na Kostaryce? W Kostaryce chyba. Miałem teraz lekki problem z ubezpieczeniem właśnie. Znaczy problem, nie problem. Mój kod zapalił się na fioletowo, QR kod, a nie na zielono. Cofnęli mnie, musiałem iść do specjalnego takiego biura, który jest tutaj, ale nie ja sam, dużo osób. No i po prostu musiałem pokazać moje ubezpieczenie i tak dalej. Że obejmuje 100 tysięcy dolarów, coś takiego. I wszystko elegancko wbite, wracam z powrotem i załatwione. Nie trzeba płacić dodatkowych 15 dolarów dziennie za ubezpieczenie. Także pamiętajcie o tym, jak będziecie lecieć na Sri Lankę, bo to na jaką Sri Lankę? Do Kostaryki. Z Sri Lanka mi w głowie. Z chęcią pojechał Filipa odwiedzić. Eju, mam nadzieję, że w tym roku mi się to uda. Aha, ja w ogóle... It's good way? Yeah? Okay. Mam nadzieję, że się to uda. W ogóle Filip, jak oglądasz, pozdrawiam mordo. Spędziłem bardzo fajny czas na Sri Lance. Nie zapomnę nigdy. No to welcome. Dotarłem do hostelu. Taki mamy salonik. Tam na górze coś jeszcze jest. Tutaj kuchnia. Ogólnie zarąbisty. Zapłaciłem 14 dolarów za noc. Były tańsze, były takie po 10, ale wyglądały trochę jak melina. A tutaj nie jest tak źle. O, muszę wziąć plecak swój. Jest dość duży w sumie. Piłkarzyki. Tutaj mieszkam. O! Piotrek, Dolne Kojo.
No i zaczynam zwiedzanie. Wydaje się, że muszę cały czas to nosić. Niestety tak tutaj jest, że muszę. Idę znaleźć jakiś market. Chcę zjeść jakiś dobry street food. Tylko właśnie... Dobra, jeszcze dalej. Strasznie wieje. W ogóle jak lądowaliśmy, to strasznie wiało i samolotem tak rzucało, że masakra. Nie wiem, czy mówiłem, zostaję w tym mieście jeden dzień. Jutro już jadę dalej. Chcę tutaj odwiedzić około 5 miast, także praktycznie codziennie się będę przemieszczał. Chociaż tam, gdzie pojadę jutro, to zostanę chyba 2 noce, bo to jest bardzo piękne miejsce. Wszyscy mówili, super klimat podobno, taki surferski reggae i tak dalej. Mój klimat, <laughs> znaczy bardziej reggae. <laughs> Także się nie mogę doczekać. Dzisiaj się mam spotkać tutaj z... O, siłka tu jest. Z koleżanką moją się mam tutaj dzisiaj spotkać. Także zarąbiście, już się nie mogę doczekać. Nie widziałem jej kupę lat. Idę zobaczyć na tą siłkę, czy to jest otwarte. Przyjechałem do centrum teraz. San Jose. Taki główny targ i ciekawie to wygląda. Jeszcze na targ dopiero będę wchodził oczywiście. Targ jak targ. Można dużo rzeczy kupić, ale ja szukam jakichś takich fajnych, typowych. Takich, co nie mogę znaleźć gdzie indziej. O, coś takiego. Dlatego wybijam i idę dalej. Na obiadek ryba, banany, fasola, ryż. <laughs> Jak w Brazylii. I kompot do tego. I później wam będę pokazywał, jak to wygląda na mieście. No i do takiego miejsca chciałem mniej więcej trafić, gdzie ludzie siedzą wszędzie, jedzą. Placki jakieś pani robi. Buenos. Buenos. Gracias, gracias. W Kostaryce mieszka 5 milionów ludzi. Graniczy z Panamą i z Nikaraguą. Miałem jechać do Nikaragui, ale niestety zmieniły mi się znowu plany i niestety tam nie pojadę teraz. Chciałem teraz właśnie... Jestem aktualnie w sumie w San Jose, nie wiem, czy o tym mówiłem, czyli w stolicy. I wam pokażę mniej więcej, jak tutaj wygląda, ale dużo czasu tu nie spędzę, ale i tak myślę, że coś chociaż dam radę pokazać.
Ludzi to tu jest naprawdę <clears throat> wszędzie pełno. Fajny klimat, podoba mi się naprawdę. No i po zrobieniu researchu, co tu można zobaczyć, nie ma nic. Nic takiego, co by mnie ciekawiło. Także muszę coś wymyśleć. Ja się będę szwendał po mieście, bo tu się przynajmniej dużo dzieje, dużo z ludzi wszędzie. O, idę gdzieś na kawę. Wiecie, co mi się podoba tutaj? Że jest chaos. Jak w Azji. <laughs> Wszędzie coś się dzieje, ktoś krzyczy, coś sprzedają. To jest naprawdę spoko. Dobrze to wygląda. Była poczta. Wbiłem na pocztę, żeby wysłać rodzicom kartkę i do kolegi. No i się nie da. Do Polski mają zablokowane wysyłki przez to, co się dzieje. Ale lipa. Już nie wysłałem rodzicom z Ekwadoru, z Panamy. No i teraz stąd też nie wyszłem, z Kostaryki. Mamo, tato, wybaczcie. Nie moja wina.
Dos por mil la sandía, dos por mil.
Yes.
Aguas entera, 2000 el kilo, bienvenidos, más adelante, aguas entera, 2000 el kilo por acá.
Kończę ten odcinek. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Najbliższe jakieś 5 odcinków, może 6 z Kostaryki. Także zapraszam serdecznie. Nowy kraj, nowe przygody. Jutro już opuszczam stolicę. Jadę dalej, jadę nad morze. Także szykują się ciekawe przygody. Pozdrawiam serdecznie, na razie.